Niedawno skończyłem kartę graficzną pod V G A do komputera ośmiobitowego. Jak widzicie, sprawuje się ona całkiem nieźle. W tym krótkim filmie opowiem Wam o tym, w jaki sposób powstała, żeby wzbudzić w Was zainteresowanie tym projektem. Zacząłem oczywiście od rozplanowania wszystkiego na papierze. Zapoznałem się z timingiem dla V G A oraz stworzyłem koncepcję układu, który będzie generował sygnały synchronizacji pionowej i poziomej. Następnie zbudowałem kartę w symulatorze. Po dokonaniu niezbędnych poprawek oraz dobraniu odpowiednich elementów, karta działała tak, jak chciałem. Nadszedł więc czas na dobór odpowiednich układów scalonych. Zdecydowałem się na układy z serii siedemdziesiąt cztery H C, siedemdziesiąt cztery H C T lub siedemdziesiąt cztery L S. Nasza karta jest taktowana zegarem czternastomegahercowym i układy z serii cztery tysiące byłyby po prostu za wolne. Na liście dostępnych układów szukałem takich, jakich potrzebuję, na przykład multiplekserów czy liczników binarnych. Po znalezieniu danego elementu sprawdzałem jego notę katalogową. Najważniejszym parametrem była szybkość działania. Układ musi reagować w czasie nie dłuższym niż kilkadziesiąt nanosekund. Gdy znalazłem już wszystkie układy, nadszedł czas na ich zamówienie. W czasie, gdy czekałem na paczkę, narysowałem sobie układ wyprowadzeń wszystkich zamówionych układów. Po dwóch dniach scalaki przyszły i wziąłem się za lutowanie. Na początku zamontowałem liczniki i multipleksery. Później rozplanowałem położenie wszystkich scalaków na płytce. Potem wlutowałem kolejne liczniki i zegar taktujący. Na chwilę obecną układ był dosyć prosty. Dodawałem kolejne scalaki, a układ stawał się coraz bardziej skomplikowany. Gdy skończyłem część odpowiedzialną za generowanie synchronizacji poziomej, wypadało ją przetestować. Częstotliwość impulsów oraz ich czas trwania były prawidłowe, co mnie bardzo mocno ucieszyło. Na płytce stykowej były z tym duże problemy, działy się dziwne rzeczy. Następnie skończyłem część odpowiedzialną za generowanie synchronizacji pionowej. Częstotliwość impulsów oraz ich czas trwania także były prawidłowe. Nadszedł czas na pierwszy test karty, sprawdzenie, czy generowane sygnały są prawidłowe.
Po podłączeniu kabla od monitora pod kartę, monitor wybudził się. Wszedłem w informację o urządzeniu. Monitor uznawał, że pracuje przy rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Timing był po prostu idealny. Następnie za pomocą bramek logicznych podłączonych do liczników karty wygenerowałem obraz o dosyć sporej rozdzielczości. Wlutowałem resztę scalaków, w tym pamięć S RAM, odpowiedzialną za przechowywanie danych o obrazie. Dodałem także diody sygnalizacyjne oraz goldpiny. Posłużą do podłączenia karty pod mikrokontroler. Zastanawiacie się pewnie, jak wygląda pajęczyna przewodów po drugiej stronie. Ano, wygląda ona tak. Przy lutowaniu musiałem być uważny i sprawdzać wszystko na bieżąco. Znalezienie pomyłki w takim gąszczu byłoby bardzo trudne. Po podłączeniu gotowej karty pod monitor pojawił się pewien problem. Na ekranie były pionowe pasy. Wynikało to z różnych opóźnień w układzie. Gdy zmienia się adres odczytu z pamięci, zanim wystawi ona na wyjście prawidłowe dane, przez chwilę wystawia głupoty. I widać to na ekranie jako te pasy. Pomyślałem, że trzeba wykrywać przejście do kolejnego adresu i wyłączać wyjście multiplexera, aby pasy były niewidoczne. Tak też zrobiłem. I udało się, pasy zniknęły. Mimo to dwa pasy cały czas były widoczne. Pomyślałem, że to efekt jakichś zakłóceń i dodałem kondensatory sto nano blisko scalaków. Niestety nic to nie dało. W międzyczasie pojawił się kolejny problem. Trzy piksele zlewały się w dwa, przez co piksel pośrodku był niewidoczny. Po ponad dwóch godzinach kombinowania skapnąłem się, że dwa przewody od danych są zamienione miejscami. No i wypadałoby podłączyć je prawidłowo. Po zamianie przewodów miejscami karta zadziałała prawidłowo. Wszystkie piksele były widoczne, żadne się ze sobą nie zlewały. Wydłużyłem trochę czas, na który wyjście multiplexera jest wyłączane przy zmianie adresu pamięci. Nawet dodałem trymer do regulacji tego czasu. Dzięki temu zabiegowi na ekranie monitora nie było już żadnych pionowych pasów. Gniazdo wyjściowe karty wlutowałem na płytkę uniwersalną. Dodałem także zworkę, którą możemy sobie wybierać kolor wyświetlanego obrazu. Mamy do wyboru obraz zielony, biały jasny obraz, biały ciemny obraz, no i jeszcze obraz różowy, który, że tak powiem, jest efektem ubocznym. Po prostu możemy tak włożyć zworki, żeby obraz był różowy. W tym momencie karta była gotowa.
Zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Jeden z pikseli był dosyć mocno przycinany. Przez to, że wygaszałem pionowe linie, wygaszałem także część piksela. Nie nazwałbym tego problemem, ponieważ znaki, które będę wyświetlał na ekranie, mają rozdzielczość najwyżej siedem na osiem. Czyli ten przycinany piksel prawie nigdy nie będzie używany. Teraz, gdy karta działa, wystarczy, że napiszę algorytm do jej obsługi i mogę brać się za pisanie systemu do swojego komputera ośmiobitowego. Mam oczywiście w planach drugi, dłuższy odcinek o karcie, gdzie pokażę Wam jej schemat oraz opiszę działanie, żebyście sami mogli taką zbudować. Być może w międzyczasie napiszę algorytm do obsługi karty oraz stworzę jakieś czcionki, żebyśmy mogli na niej wyświetlać tekst lub nawet jakieś proste animacje. Na dzisiaj byłoby to wszystko. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie pod nim łapę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.